Milena Adamczewska, studentka teologii, znana w mediach społecznościowych jako Boża Tancerka, która pragnie inspirować młodych ludzi do podążania za Bogiem i realizowania swoich marzeń.
Dzień dobry, cześć.
Cześć!
Cześć.
Witamy w naszym studiu.
Ja się bardzo cieszę, że osoba, która średnio raz na dzień wyświetla się w moim telefonie, odwiedziła nasze studio i jest mi niezmiernie z tego powodu miło.
<laughs>
Ja też się cieszę.
Milena, o czym marzy młoda katoliczka, z którą mogę spędzić dzień podczas jej vloga?
Marzę o tym, żeby spełniać marzenia, żeby wykorzystywać wszystkie talenty, które mam, no i żeby żyć tak pełnią życia na maksa.
Jak sobie oglądam twoje vlogi i spędzam te dni z tobą, czy podczas czytania Słowa Bożego, czy suszenia włosów, czy umownego krojenia chleba i robienia pysznego obiadu, to tak się zastanawiam, czy czasem nie jest to zakłamywanie rzeczywistości? W sensie, że dobrze wiemy, że życie na co dzień nasze, no nie jest tak kolorowe, tak piękne, tak czyste, no bo właśnie te rolki twoje są, nie? Takie piękne, kolorowe, czyste, cudowne. I myślę sobie, czy w twoim życiu właśnie też tak kolorowo zawsze jest, jak na rolkach.
No na pewno nie jest zawsze. Tutaj warto wspomnieć o tym, że ja takie vlogi nagrywam kilka razy w miesiącu. No i to zawsze jest na pewno jakiś luźniejszy dzień z mojego życia, no bo w biegu codziennego życia raczej nie myślę o tym, żeby jeszcze coś nagrywać. Ale jeśli mam taką przestrzeń, to po prostu uwieczniam e, te takie piękne momenty mojej codzienności. E, więc no to jest na pewno to. Mm, ale też ostatnio właśnie miałam taką rozmowę na ten temat, bo mm, też rozmawiałam z kimś i sfrustrowało mnie to, że ktoś mi zarzuca to, że to moje życie tak wygląda. A wiem, że to też wymaga ode mnie jakiejś dyscypliny, żeby faktycznie mieć ten czas na Boga i no teraz moje życie to jest w ogóle ogromna łaska, że mogę żyć tak jak żyję, że żyję tańcząc, prowadząc warsztaty i po prostu utrzymuję się ze swoich pasji. To jest naprawdę niesamowite. Ale był też taki etap w moim życiu, kiedy studiowałam dziennie choreografię i, że, i żeby po prostu mieć ten czas na Boga, wstawałam godzinę wcześniej, żeby rano po prostu się modlić jeszcze przed uczelnią.
Więc no, to też wymaga wielu wyrzeczeń, aczkolwiek no, staram się doceniać po prostu te piękne momenty robienia kawy, siadania do słowa, no taką codzienność po prostu. I uwieczniam to w tych vlogach.
Dzisiaj przedstawiamy Cię jako Bożą tancerkę, ale nie zawsze byłaś obok Pana Boga, byłaś z Bogiem, a wręcz przeciwnie, był czas, kiedy też był trud, pewnie cierpienie w Twoim życiu. Jak wyglądało Twoje dzieciństwo?
No to ja w ogóle nie pochodzę z takiej wierzącej rodziny, wręcz przeciwnie. I też moja mama urodziła mnie, jak miała szesnaście lat. Później, jak już byłam starsza, powiedziała mi, że byłam wpadką, że chciała mnie usunąć. No ale finalnie mnie urodziła. I na początku w moim życiu też nie było taty, więc wychowywałam się po prostu tylko z mamą. No ona zaczęła też po jakimś czasie uciekać w alkohol, to się przerodziło w alkoholizm. Miałyśmy w domu panią kurator i po prostu było ciężko. Tam w tym domu też była bieda, nie było co jeść bardzo często. I tak po siedmiu latach, kiedy już wiedziałam, że no albo dom dziecka, albo tata weźmie mnie do siebie, tata faktycznie zabrał mnie do siebie. Życie u niego też nie było łatwe, bo razem z nami mieszkała jego partnerka i jakoś ona tak od małego mm, nie przepadała za mną, tak to ujmę. E, I też e, <clears throat> nie chciała, żebym realizowała te swoje pasje i marzenia. Ja właśnie wtedy, mm, idąc do podstawówki, w sumie dzięki mojej mamie, która mnie do tej szkoły zapisała, e, zaczęłam swoją przygodę z tańcem, wtedy z gimnastyką artystyczną, więc codziennie po lekcjach albo przed lekcjami miałam treningi. Tak to się w moim życiu pojawiło, ale też po kilku latach to przerwałam, bo właśnie często słyszałam, że to nie ma sensu i że w ogóle po co, że i tak tego w życiu robić nie będę. I ja, mając te kilka lat, w to wierzyłam po prostu, że faktycznie, no czemu ja mogłabym tak żyć? Ale kiedy poszłam do gimnazjum, miałam też wtedy taki czas buntu w ogóle na Kościół i jak słyszałam od nauczycielki religii właśnie o tym, że Bóg jest taki dobry i w ogóle, że On jest miłością, no to buntowałam się w środku, bo ja tego nie widziałam w moim życiu i wychowywałam się z tatą, z jego dziewczyną. To życie nie było łatwe. Oprócz tego wiedziałam, że moja mama zamiast mnie wybrała alkohol, bo jej nie ma obok mnie w tym momencie życia. I nie potrafiłam w to uwierzyć, więc często zadawałam jakieś podchwytliwe pytania przed lekcjami albo na lekcjach, żeby zagiąć tą nauczycielkę.
Mhm.
I któregoś dnia na lekcji religii ta katechetka powiedziała o tym, że powinniśmy przebaczyć naszym rodzicom. I wtedy po lekcji do niej podeszłam, powiedziałam jej, że no ja tak nie uważam.
Mm.
Ale tylko, przepraszam, ty byłaś taką buntowniczką, zawodniczką, wiesz, zachowanie <laughs> dostateczne, e, robimy przypał na lekcji, śmiejemy się, czy raczej byłaś taką, wiesz, grzeczną uczennicą, która po prostu czasami wbiła nóż y, takiemu nauczycielowi?
Raczej byłam grzeczną uczennicą, ze wzorowym zachowaniem, ale no też inaczej wyglądały moje relacje z innymi ludźmi jeszcze przed nawróceniem.
Okej. Mhm.
No i właśnie wtedy też miałam taką śmiałość, żeby do tej, tą nauczycielkę tak zaczepiać. Teraz bym tego w życiu nie zrobiła.
Kiedy w twoim życiu przyszedł przełom? Kiedy zobaczyłaś, że to właśnie w Bogu jest nadzieja?
Kiedy podeszłam do niej po tej lekcji, to już był taki czas, że ona w jakiś sposób mnie inspirowała. Jest moją imienniczką, więc to też jakoś mnie do niej przyciągało.
Mhm.
No ale oprócz tego ona po prostu żyła swoimi pasjami. Była młoda, e, nagrywała wtedy swoją płytę, więc to było dla mnie niesamowite. No i powiedziałam jej, że po prostu ja nie uważam, że powinnam przebaczyć moim rodzicom i że jest to dla mnie zbyt trudne. I nie spotkałam się z czymś takim, że no, jak nie przebaczysz, to trafisz do piekła i w ogóle koniec. Tylko spotkałam się z miłością, brakiem oceny. I ta nauczycielka przez wiele lat, w sumie do teraz mi towarzyszy, ale przez wiele lat później mi też towarzyszyła na tej drodze przebaczenia. No i to, to jest no, przepiękne. Później dostałam się do liceum taneczno-teatralnego, więc to no, też była taka łaska, że mogłam tam rozwijać się tanecznie, ale wciąż nie byłam w kościele, bo jak się nawróciłam, to dostałam zakaz chodzenia do kościoła od właśnie partnerki taty i mojego taty. No więc gdzieś to miałam tak utrudniane. I bardzo wyczekiwałam moich osiemnastych urodzin, bo wiedziałam, że tego dnia wyprowadzę się z domu.
Mhm.
Niesamowite było to, że dwa dni przed moją wyprowadzką zadzwoniła do mnie moja mama. Rozmawiałyśmy wtedy, ja przez te ostatnie lata, przez gimnazjum, liceum nie byłam w stanie jej przebaczyć. Kłóciłyśmy się, no było to dla mnie po prostu ogromnie trudne. I pamiętam, że ten telefon w ogóle zmienił wszystko, bo ja uświadomiłam sobie, że już nie czuję tej takiej niechęci, nienawiści, jakiejś złości, tylko jestem w stanie ją przyjąć i ciężko było mi w to uwierzyć.
Mhm.
Kolejnego dnia znowu zadzwoniła i znowu to samo. I pytałam Boga w ogóle, dlaczego w tym momencie. No przecież mógł przyjść już z tą łaską kilka lat temu, a on przyszedł akurat wtedy. No i później przyszły moje urodziny, wyprowadziłam się z domu z takim nastawieniem, że teraz to już będę spełniać każde marzenie po kolei, że zacznę żyć na maksa. I cztery dni po tej mojej wyprowadzce dowiedziałam się, że moja mama zmarła. I to był dla mnie no, ogromny cios. Z jednej strony ogromna też wdzięczność Bogu, że przyszedł do mnie z tą łaską przebaczenia i że w takim pokoju rozstałam się z mamą, a z drugiej strony no nagle te wszystkie moje marzenia, to moje życie, no to wszystko straciło sens. No i tak to się stało, że przez kolejne pół roku byłam pogrążona w takim smutku, codziennie płakałam, ciężko było mi sobie po prostu poradzić z tym wszystkim. Przez cały ten czas też marzyłam o tym, żeby tańczyć dla Boga, ale no nie widziałam takich przestrzeni dla siebie.
Pamiętam, że później przyszedł nowy rok, tak sobie myślałam, że nowy rok, nowa ja, na pewno ten smutek zniknie od tak, ale nie zniknął.
Mhm.
I trafiłam wtedy na odcinek Marcina Zielińskiego o radości. Coś takiego nagrał, kwadransik ze słowem. I puściłam sobie ten filmik i on tam mówił o tym, że czyta codziennie Księgę Psalmów i że w ogóle Pismo Święte przemienia jego życie i że to słowo ma moc. No ja stwierdziłam, okej, skoro no, znajduję się w takim położeniu, że naprawdę już nie wiem, co zrobić, to zacznę czytać to słowo, spróbuję, dam Bogu szansę, spróbuję mu na nowo zaufać. I faktycznie zaczęłam czytać po jednym psalmie dziennie, każdego dnia. No i właśnie trzydziestego dnia poszłam sobie do jezuitów na mszę z modlitwą o uzdrowienie. No i tam po pierwsze był, była msza i w ogóle tego dnia też był ten psalm w liturgii słowa. Oprócz tego u mnie ten psalm przypadał na ten dzień, jak sobie tak czytałam codziennie, czyli psalm trzydziesty. Panie, zamieniłeś moją żałobę w taniec, rozwiązałeś wór pokutny, a przepasałeś radością. Ja na tej mszy, na uwielbieniu po mszy, zobaczyłam kobiety, które tańczą dla Boga. I no, dla mnie to było coś niesamowitego, że w końcu Bóg postawił po prostu przede mną dosłownie taką przestrzeń, w której mogę to robić. I to jest jedno, ale no, druga sprawa to jest to, że Bóg zaczął z powrotem przywracać taki sens tym marzeniom, które miałam. I faktycznie tą żałobę zamienił w radość i taniec, bo ja z dnia na dzień czułam, że mam coraz większy pokój w sobie i że ta radość do mojego życia wraca.
Z jednej strony mama, która jest alkoholiczką, z drugiej strony brak wsparcia też ze strony taty i jego partnerki. Co czuje wtedy ta Milena, nastoletnia dziewczyna, która nie ma do kogo pójść w zasadzie ze swoim problemem, która pewnie jest pozostawiona sama sobie?
Ja przez wiele lat y, patrzyłam na życie innych ludzi i strasznie im zazdrościłam, że oni mogą żyć tak na maksa, że mogą chodzić na zajęcia dodatkowe i nikt im tego nie zabrania. Y, I przede wszystkim no właśnie czułam taki smutek z powodu tego, że ja muszę odliczać. Miałam taką aplikację z odliczaniem dni do osiemnastych urodzin i po prostu odliczałam do dnia, w którym już będę mogła żyć tak na maksa. Więc też taka tęsknota za dobrym życiem.
Bo wyobrażam sobie, że też jako dziewczyna um, musiałaś, doś- musiałaś doświadczać właśnie tego, że najbliższa ci osoba, druga kobieta, twoja mama, jest nieobecna. Wiesz, próbuję to sobie jakoś wyobrazić, poukładać w głowie, co, co robiłaś kiedy właśnie, kiedyś, kiedy miałaś problem i teoretycznie powinnaś z nim pójść do mamy, albo kiedy, nie wiem, coś ważnego się wydarzyło i chciałaś się z tego ucieszyć. Jak to wyglądało?
No właśnie na całe szczęście mm, ja największą taką potrzebę zaczęłam czuć, kiedy zaczęłam dojrzewać i bardzo chciałam mieć w swoim życiu wtedy kobietę.
I no właśnie wtedy się nawróciłam.
Mhm.
Więc ja bardzo dużo zawdzięczam tej mojej nauczycielce od religii, no bo była ona po prostu dla mnie niesamowitym wsparciem i gdzieś dalej jest. No bo towarzyszyła mi po prostu w tych różnych, różnych przestrzeniach mojego życia. No i przyjaciółka to też był ktoś, na kogo zawsze mogłam liczyć. To z nią mogłam przegadać najróżniejsze tematy, więc no wiem, że Bóg postawił na mojej drodze też takich ludzi.
Mhm.
Czy można powiedzieć, że cały ten okres twojego dorastania był pod takim znakiem odrzucenia, osamotnienia i, i samotności, kiedy właśnie mama jest alkoholiczką, nie masz, odliczasz godziny i dni do osiemnastki, a partnerka taty cię nie chce w domu?
I tak i nie. U mnie dużo zmieniła kwestia nawrócenia. Ja pamiętam, że też wtedy kilka miesięcy później zaczęły się ferie. Ja nie miałam telefonu. Wypożyczyłam książki z biblioteki. Książki Reginy Brat. To są pięćdziesiąt lekcji. I ja przez te ferie chyba dwa lub trzy razy przeczytałam każdą z tych książek. I zobaczyłam, że w takich beznadziejnych sytuacjach też możemy szukać powodów do wdzięczności. Że zawsze jest coś dobrego w tym naszym życiu i że też warto walczyć o siebie. Więc wiedziałam, że teraz jeszcze nie mogę chodzić do kościoła, nie mogę zapisać się aktualnie na zajęcia taneczne, ale wiedziałam, że mogę robić to sama w swoim pokoju i że w tym pokoju też już mogę walczyć o te marzenia.
Mhm.
Więc no na pewno to nawrócenie też dało mi taką siłę do tego, by uwierzyć w siebie, w to, że mogę żyć takim życiem, o jakim marzę i że już dzisiaj mogę pracować na moją przyszłość, która jeszcze wydaje mi się odległa.
Uzależnienie od alkoholu to jedno, ale co czułaś, gdy dowiedziałaś się, że twoja mama zmarła?
No właśnie ta rozmowa kilka dni przed moją wyprowadzką z domu dała mi taką ogromną nadzieję, którą co jakiś czas miewałam w swoim życiu, że no właśnie, może jeszcze kiedyś usiądziemy sobie z mamą, porozmawiamy, opowiemy sobie o tym życiu, które przeżyłyśmy bez siebie. I ja taki scenariusz w głowie pisałam po prostu przez te wszystkie lata. I nagle w jednym momencie po prostu zostało mi to odebrane. I no, czułam przez długi czas przede wszystkim taką pustkę. I pytałam Boga, dlaczego mi to zrobił. E...
No właśnie, bo, bo z jednej strony ty byłaś już po tym czasie nawrócenia, a z drugiej strony nagle ten, który właśnie cię kocha, czyli Bóg, którego poznajesz, można powiedzieć, zabiera ci mamę. Nie miałaś wtedy wyrzutów do niego, nie miałaś wtedy takich, wiesz, pytań i oskarżeń wręcz, dlaczego jesteś taki okrutny, kiedy jednocześnie wszyscy mówią, że jesteś dobry?
Przez jakiś czas tak faktycznie u mnie było. Właśnie wtedy ciężko było mi zaufać Bogu, bo miałam taką myśl, że wyprowadziłam się z tego, z tego domu dla Ciebie, Boże. Chcę żyć z Tobą, chcę chodzić do kościoła, chcę się rozwijać w tej wierze i nagle zabierasz mi mamę i ja nie wiem, jak sobie z tym poradzić, więc to towarzyszyło mi bardzo długo. Ale w którymś momencie też zrozumiałam to, że to są konsekwencje po prostu tego, jak żyła moja mama, że tak naprawdę to alkohol odebrał jej to życie i no, że też nie mogę winić Boga za to, że dał mojej mamie wolną wolę i że to ona podejmowała takie decyzje, a nie inne.
Mhm.
Y, ile lat miałaś, kiedy się wyprowadziłaś z domu?
osiemnaście w dniu, osiem, tak, tak.
I to było dokładnie w dniu swoich urodzin? Gdzie wyprowadza się osiemnastolatka, mm, która, jak ja pamiętam jak si- siebie w tamtych czasach, ja miałem dziewiętnaście lat, jak się wyprowadziłem z domu i to była właśnie taka nieustanna lawiracja między dziennymi zajęciami a pracą na kebabie, żeby zarobić pieniądze. Y, Ja się wyprowadziłem do pokoju jednoosobowego, a ty gdzie się wyprowadziłaś?
Przez wakacje zamieszkałam w mieszkaniu mojej chrzestnej, która mieszka za granicą, więc mogłam korzystać z tego mieszkania, ale już od września, kiedy szłam do szkoły, zamieszkałam w bursie po prostu, mhm. czyli mieszkałam tam z dwiema dziewczynami w jednym pokoju. I to też było niesamowite, bo ja się wyprowadziłam z domu i jednego dnia dostałam telefon, że za moje wyniki w nauce właśnie dostanę i stypendium, a kilka dni później, że też pokój w bursie.
Mhm.
Więc no, to było niesamowite, bo tak spadło mi z nieba. No ale ja też w tym czasie cały czas pracowałam, odkładałam sobie to stypendium i te pieniądze, które zarobiłam po to, żeby móc później wynająć mieszkanie.
Mhm.
Ja jeszcze wrócę do tego momentu e, nawrócenia. Czy był taki jeden moment, kiedy ty powiedziałaś Bogu, okej, nie znam Cię, ale chcę Tobie zaufać, chcę pójść za Tobą i za tym, co czytam w Słowie?
Za tym, co czytam w słowie, to było faktycznie po tej śmierci mamy, że ja czytałam to słowo i chciałam wziąć je do swojego życia i żyć tym, że jeśli Bóg mówi, że On zamieni moją żałobę w taniec, to ja to biorę i ja w to wierzę. To był ten moment, taki pierwszy na pewno po tej rozmowie z moją katechetką, że ja tego dnia wróciłam i postanowiłam, że okej, nie wiem, jak mam się modlić, ale, ale chcę spróbować żyć to z tobą, więc no na pewno też ten taki pierwszy moment, no to było w gimnazjum.
Mhm. I czy ta decyzja spowodowała to, że dzisiaj rzeczywiście, tak jak powiedzieliśmy na początku, twoje życie jest bardziej kolorowe, jest yy, szczęśliwe?
Zdecydowanie tak, bo szczerze mówiąc, sama nie wiem, jakby, jakbym musiała poprowadzić to moje życie, żeby mając te dwadzieścia jeden lat utrzymywać się z tańca, gdzie mam wiele koleżanek, które też tańczą, ale no Nie ma tego w ich życiu, przynajmniej na razie. I no po prostu to jest niesamowite, że Bóg wysłuchuje tych moich marzeń, że też gdzieś On też o tym marzy, że też ma takie marzenia wobec mnie i pomaga mi je realizować, że naprawdę ja po prostu tańczę, mówię Bogu, że jestem do Jego dyspozycji, a On stwarza mi okazje, w których mogę te marzenia spełniać.
Bóg ma plany większe niż nasze marzenia.
Amen.
Absolutnie moje motto życiowe. Twoim tym marzeniem, tym talentem, tą pasją jest taniec. Co ty czujesz, kiedy tańczysz? Kiedy włącza się muzyka i lecisz choreografię?
Często to, co przeżywam, trudno mi wyrazić po prostu słowami, bo wiele rzeczy jest dla mnie no takich, no, że słowa to jest za mało. I no dla mnie taniec po prostu jest taką modlitwą, e, bardziej obrazem właśnie niż słowami, że ja swoim ciałem, mimiką mogę pokazywać to, co się we mnie dzieje. Mogę Bogu opowiedzieć o moim dniu, o tym, co było dla mnie trudne, ale też radosne. Więc na pewno czuję się tak w pełni sobą, że mogę faktycznie pięknie tańczyć, a mogę robić totalne głupoty ze swoim ciałem, wygłupiać się, ale wiem, że Bóg mnie przyjmuje jako swoje dziecko.
Ale czy nie miałaś takiej myśli przez ten czas, przez te ostatnie lata, że może właśnie marnujesz swój talent, że może powinnaś tańczyć na wielkich scenach i że mogłabyś to robić, ale wybrałaś jednak tą formę modlitwy i poświęcenie tańca dla Boga?
Myślę, że raczej w drugą stronę, raczej przez te lata utwierdzałam się, że no to nie jest mój świat i też jak zaczęłam tworzyć w mediach, wtedy też zaczęłam studia właśnie choreografię, to widziałam, że to nie jest takie transparentne, że tutaj na sali tanecznej robię ze swoim ciałem takie rzeczy, no nie chciałabym, żeby ktokolwiek poza tą salą to widział i nie chciałabym, żeby ktoś, kto obserwuje mnie w internecie, przyszedł i zobaczył to, bo to totalnie nie godziło się z moimi wartościami, więc ja raczej utwierdzałam się przez te lata w tym, że no jeśli mam tańczyć, to po prostu chcę to robić y, dla Boga i według y, moich wartości.
Mhm. I, że, i widzisz, że Bóg właśnie współpracuje z tobą w tym marzeniu?
Tak, totalnie tak, bo jak ja rezygnowałam z tych studiów na drugim roku, to była strasznie trudna decyzja. Ja zastanawiałam się, czy na pewno dobrze robię, że może powinnam się przemęczyć po prostu i dokończyć te studia, ale no poczułam, że okej, że to też nie wpływa dobrze na moją relację z tańcem i że raczej ten taniec mi obrzydza, a chcę rozwijać ten talent dalej. I zrezygnowałam z tych studiów, po czym miesiąc później zostałam wybrana na liderkę Diakonii Modlitwy Tańcem w Łodzi.
No a później zaczęły się jakieś pierwsze zaproszenia na warsztaty, zaczęłam jeździć po Polsce, no więc to tak się rozwinęło no, w takim pięknym kierunku.
Mhm.
I teraz no, widzę, że było warto zrobić coś takiego niewygodnego, coś, co też nie godziło się ze mną, no bo ja zawsze właśnie byłam taką wzorową uczennicą, jak coś zaczynałam, to też to kończyłam i nagle musiałam zrobić coś totalnie też no, takiego niekomfortowego, ale myślę, że się opłacało.
A czy nie spotkałaś się z takimi komentarzami w internecie, że no jak to tak można się modlić, że to nie jest forma modlitwy, bo jednak nadal y, taniec jest niepopularny jako właśnie, jako jedna z form modlitwy, uwielbienia.
No tak, często też zarzucane jest to, że to są właśnie takie emocje, a nie modlitwa. I to na pewno są emocje, ale Bóg też je we mnie stworzył i no po prostu one są. I jeśli mogę wyrażać je w ten sposób, czyli moim ciałem, które Bóg też stworzył, no to czemu nie? Ja się w tym po prostu odnajduję, nie każdy musi tu, nie każdy musi to czuć, ale ja wiem, że często najszczerszą modlitwą z mojej strony będzie właśnie ta modlitwa tańcem, bo wtedy opowiem Bogu wszystko, co chcę, nie wypowiadając żadnego słowa.
Hmm.
Bardzo fajne jest to, że oprócz tego tańca ty studiujesz teologię.
Tak.
I w ogóle twoim marzeniem jest no nie tylko tańczyć, ale też uczyć religii.
Tak, no ja mam wiele różnych marzeń, <laughs> w tym właśnie to, żeby uczyć religii.
A czemu, no właśnie czemu taka zajawka, że, że religia i dzieciaki?
Chciałabym, bo wiem, jak to odmieniło moje życie, to pojawienie się tej mojej nauczycielki religii.
Mhm.
Wiem, że gdyby nie ona, to nie wiem, jak teraz by wyglądało moje życie, więc no to było naprawdę coś niesamowitego i też chciałabym móc iść do takich młodych ludzi, którzy często też przeżywają jakieś trudności w domu i chciałabym po prostu im pokazać, że można żyć z Bogiem, że można tańczyć, nagrywać TikToki, że można się uśmiechać, być człowiekiem radosnym, spełniającym swoje marzenia, ale właśnie z Bogiem, nie samemu. Więc chciałabym móc jako taka młoda dziewczyna jeszcze iść do szkoły i być wśród tych młodych ludzi.
A to totalnie niepopularna opinia.
Zazdraszczam osobom, ale ja tylko chcę powiedzieć, że zazdraszczam osobom, które będą miały taką panią od religii, żeby sobie mogły nakręcić z nią Instagrama, razem potańczyć i, nie wiem, iść na darmowe jedzenie.
No właśnie, bo to...
Lubisz jedzenie?
<laughs>
Lubię.
Ja też.
Bo to jest jeszcze jedna rzecz, to znaczy jest teologia, jest taniec, ale ty też de facto ewangelizujesz w sieci i mówisz właśnie o Bogu, o Jego dobroci.
No i elegancko.
Z jakim feedbackiem ty się spotykasz? Co piszą do ciebie ludzie, że ja też tak chcę, że dzięki twoim działaniom ja też poszłam za Bogiem? Masz takie świadectwa?
E, tak, jest takich świadectw wiele. Często je też słyszę na żywo, jak kogoś spotkam, więc no to jest też takie niesamowite.
Ostatnio też y, miałam taką sytuację, że jedna pani poprosiła mnie o modlitwę i tych próśb o modlitwę jest naprawdę wiele i nie zawsze mam czas, żeby za każdego się modlić, ale tak sobie obiecałam, że choćby to miały być trzy słowa, no to że po prostu się postaram. I jedna pani poprosiła mnie o modlitwę, bo bardzo chciała zajść w ciążę i chciała, żeby to była córeczka. I ja krótko wtedy jechałam samochodem też na jakąś posługę. Powiedziałam: Boże, jeśli to jest Twoja wola, jeśli Ty tego chcesz, to proszę Cię o to dla niej. I jakiś czas później dostałam właśnie wiadomość, że ta pani jest w ciąży i że ma córeczkę. Więc no to było takie niesamowite. Też jakiś czas temu spotkałam dziewczynę, która mi powiedziała, że tak szczerze, to jak na początku jej się wyświetlałam na TikToku, to w ogóle była załamana, że jak ktoś tak może żyć, że no masakra. A no, że właśnie tutaj tańczę, robię tyle rzeczy dla Boga i że w
Ale że jak może żyć? Aha.
Że to niemożliwe, że to
ogóle no...
Że patologia.
takie mhm,
<laughs>
Tak, no.
cukierkowe. Mhm.
A później prowadziłam w Łodzi warsztaty i ona na nie przyjechała i powiedziała mi, że no teraz żyję dokładnie tak samo, a jeszcze dwa lata temu po prostu śmiała się z tego, co robię.
Mhm.
Więc no, są takie pozytywne komentarze, są też negatywne, ale to wiadomo.
Muszę cię zapytać na koniec, tym też rozpoczęliśmy trochę. Czy miewasz, mimo właśnie tej ogromnej radości, która jest w tobie i takiego pokoju serca, ale czy miewasz też te nieinstagramowe chwile, takie momenty właśnie jednak zwątpienia i smutku?
Tak, no to też się zdarza co jakiś czas i też no zawsze w takich momentach wiem, że ten Bóg ze mną jest i też zawsze w takich momentach wraca do mnie ten fragment, że zamieniłeś moją żałobę w taniec, że Bóg nieustannie chce ten smutek zamieniać w taniec dla Niego, więc no oczywiście to też jest obecne.
Ale to też jest chyba takie, taka duża odpowiedzialność, nie? No bo jednak jak wrzucasz rolkę i wykręcasz nagle sto tysięcy na jednej rolce, no to też chyba musisz mieć taką świadomość tego, że jednak wszystko to, co robisz, ma znaczenie i że ludzie na ciebie patrzą. I, i masz takie, nosisz takie brzemię, że codziennie sobie myślisz, o jak wrzucę, to muszę, nie wiem, mieć uwagę na to, co wrzucam?
Trochę tak, ale myślę, że nie jest to dla mnie jakoś bardzo obciążające. Po prostu no dzielę się tym, jak żyję, więc no, na pewno nie chcę nieść ciężaru tego, że po prostu tak żyję.
Mhm.
No ale zdaję sobie sprawę z tego, że też no, muszę uważać na to, co wrzucam do sieci.
No i też potem jak jest w rzeczywistym życiu, nie? Że jednak ludzie patrzą na nas przez pryzmat Instagrama bardzo często, a potem się okazuje, że jak mamy gorszy dzień, no to ktoś już mówi, ej, a na Instagramie tak przecież weź, no co ty, Michał, nie, ej.
Mhm. No tak, żeby zachować tę spójność pomiędzy życiem
No właśnie, no.
Tak, tak.
online i offline.
No tak, no to tu dla mnie waż-, ważna jest po prostu ta transparentność, żeby nie prowadzić podwójnego życia, tylko że to by, żeby to po prostu było takie jedno nieustannie.
O czym marzy Milena dzisiaj?
Marzę o tym, żeby tańczyć dalej. Marzę o tym, żeby stworzyć w Łodzi taką szkołę tańca kiedyś, właśnie modlitwy tańcem. No i marzę o tym, żeby mieć coraz więcej tych marzeń i żeby to życie było takie wymarzone.
No to otwieraj szkołę, bo przyjedziemy materiał zrobić dla ciebie.
Hmm, tego ci życzymy. Tego ci życzymy i wierzymy, że jeśli to jest Boże pragnienie, to to po prostu nadejdzie.
Amen.
Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dzięki.
Dzięki.
Dzięki, kochana. <laughs>